Witam serdecznie moich widzów po krótkiej przerwie. Troszkę czasu mi nie było, ale pracuję nad pewnymi projektami. Widzę, że nas jest coraz więcej, co bardzo cieszy, ale jeszcze brakuje dużo, dużo. Także jak będzie tysiąc subów, to będziemy robić fajne, fajne rzeczy, live'y i tak dalej, i tak dalej. I będziemy pokazywać same perełki czyszczenia i różnych takich w tym temacie rzeczy. A jak na razie nie, nie ma jeszcze tych tysiąc subów, poczekamy i będę wrzucał takie filmiki, no takie drobne, a zostawimy choć, jed, choć jedną jeszcze perełkę pokażemy. Yy, tylko nie wiem, chyba w tym tygodniu jedną perełkę jeszcze pokażemy i, i już nie będziemy pokazywać perełek, bo mamy ich dużo. Tylko będziemy yy, pokazywać takie właśnie mini filmiki. Tamte będą dłuższe i, i będzie naprawdę warto oglądać. Jeżeli ktoś chce po prostu się dowiedzieć, jak coś wyczyścić domowymi sposobami albo czymś, co można szybko wyczyścić jakimiś rzeczami. Na przykład taki, o proszę, ścieraczek do garnek. To jest do garków. Garnków i nie rysuję. Są niebieskie, zielone i akurat niebieskiego nie mam, bo niebieskie to jest do garków, ale ten zielony też. Yy, I tak o, w dzisiejszym filmiku chcę wam pokazać, bo yy, miałem tam jedną taką prośbę, żebym to pokazał, jak to się czyści. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Takie, ja tutaj mam, no, nie jest, o, teraz, teraz widać, nawet w środku jest, o, trzeba też odetkać w środku. Widać taki jakby osad z herbaty. I nie tylko z herbaty, z różnych tam kaw i tak dalej. Tutaj jak się wlewa, to też osadzę się. I chcę wam pokazać, jakim prostym sposobem w ogóle tutaj na zlewie o boki. Nieraz jak jedziemy na robotę, to czyścimy całe. Tu mają tak, to też ja mam tutaj jeszcze jasne, aż takie brudne nie jest. Ale jedziemy, to jest kurczę normalnie brązowe całe. I zobaczcie, taki trik. Jedna rzecz, a to jest druga. Tyrym. Mamy cytrynę. Zobaczcie, jaki prosty sposób. Bo to, yy, powiem wam, że to te słabe to by może zeszło, jakby się tak tarło, no ale po co trzeć mocno i się męczyć.
Ja to wysmaruję cytryną i wam pokażę. O, tutaj ładnie boki, w ogóle cały. Można ładnie, jak już robię, to wyczyścić. Jest wysmarowane. Zobaczcie, to nawet schodzi. Nawet by zeszło, jakbym szorował cytryną samą. Ale nie ma co się męczyć. Zobaczcie tu. Jest. Nie ma. Jest. Nie ma. Jest. Nie ma. I tak się właśnie, zobaczcie, jak to prosto czyści. Polejemy wodą. O kurde, jeszcze na telefon sobie nalałem. <laughs> Widzicie? Zobaczcie. Tutaj, o, jak macie takie widzę, to jest, o, w rogach też ładnie wyczyszcza. Zobaczcie, ile mi to zajęło czasu. Parę sekund. Boki. Nie ma. Tu czyste. Czyściutkie. I widzicie, nie trzeba żadnych kurde eksperymentów, płynów, jakichś wynalazków do tego kupywać. Parę sekund i czyściutkie. Tu wiadomo, trzeba krawędzie troszkę, o, do krawędzi tam się dostać tu. No to te, o, o. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jakie tu brudne, tu czyściutkie już. Zobaczcie, spłukamy. I zobaczcie, pięknie. Tam jeszcze w środeczku, całkiem w środku wyczyścimy, żeby nie było, że nie jest czyste. No i tu wiadomo te, o, rowki. No mówię tak, żeby ten to minutę to zajmie czyszczenie. Drugą minutę może boki. To wszystko. I tym czyścimy całą, całą. Pierw cytrynka. Zobaczcie, cytryna. Wszędzie smarujemy tą cytryną. I jedziemy. Zobaczcie, jak to prosto, w jaki prosty sposób można wyczyścić. I będzie lśnił.
Tak samo jak to będzie czyściutkie lśniło. To na moich filmikach też jest, jak wyczyścić fajnie. O, trochę pobrudziłem. O. No i później to wycieramy na sucho. I zobaczcie, efekt czarujący. A nie wymyślanie jakieś kurde pierdoły, jakieś płyny, nie płyny, kurcze, które w ogóle niektóre nie działają. Jeden kurde na sto może zadziała dobrze, a jak zadziała, to może być też szkodliwy, trujący i w ogóle zakazów sto tysięcy. A ja wam właśnie chcę te filmiki pokazać, jak to prosto właśnie metodami takimi domowymi można wyczyścić różne rzeczy. I a, jeszcze ostatnio oglądałem na, na internecie piekarniki jak czyszczą i powiem, że jestem bardzo ciekawy i szyby prysznicowe też w prysznicu czyszczą. Jestem ciekawy, czy to działa ich sposób i w następnych filmikach właśnie wam pokażę, czy faktycznie te internetowe internetowe ich triki działają. I wcale tam nie jestem jakiś zły na to, czy ten, ja bym chciał, żeby właśnie ktoś mi właśnie dał jakiś taki trik, żeby było można pokazywać ludziom, jak łatwo co wyczyścić, bo ja sam się uczę, nie jestem alfa i ten omega, jak to się mówi, i też się uczę od wielu ludzi i tak samo ja na początku, jak zajmowałem się tym zawodem, odnawialiśmy ten pod sprzedaż domy, odnawialiśmy różne kamuflaże tam, także <laughs> to jest długa, długa historia, bo tak naprawdę dom jak się kupuje, czy jak to się mówi, okazyjnie, to trzeba sprawdzać dużo, dużo rzeczy. To też będziemy to właśnie na co bardzo uwagę zwracać, yy, szczególnie czy co jest robione, co jest kamuflowane i co i tak dalej, i tak dalej, ale nie będziemy zdradzać. To będziemy wam wszystko, w, jak będzie, jak będzie nas tysiąc subskrybentów, wtedy będą live'y i będziecie mogli pytania zadawać i, i w ogóle dawać swoje, coś od siebie, czy, czy filmiki nam wysyłać i będziemy sprawdzać, czy w ogóle to działa i później będziemy to robić u różnych, w różnych tam domach. No a jak na razie jest nas, nie wiem, czy setka chyba już jest, koło setki gdzieś. No to jeszcze dziewięćset, kurczę, osób brakuje, to czy nic to nie kosztuje, żeby suba dać. A ja czekam właśnie, żeby wam pokazać te perełki, co mamy. Będzie się działo, bo to naprawdę zobaczycie, jak, <laughs> jak no nie chcę zdradzać za dużo. Muszę przemyśleć, co mam powiedzieć, bo <laughs> za dużo bym zdradził i I bym spalił. No chodzi mi o to, że dużo osób jak kupuje domy, samochody czy coś, to my pokażemy, jak się coś w ogóle, co można skamuflować, co można przerobić, co można zrobić tak, żeby było tylko na chwilę piękne i ładne, a później, <laughs> a później po tygodniu czy po dwóch tygodniach wychodzi wszystko i albo rozwala się, albo wychodzi, ale to wszystko to jest tajemnica na razie, tajemnica, nie będę zdradzał, bo będzie się działo, po prostu będzie się działo, ten kanał ruszy właśnie wtedy, jak będą, jak będą te live, to ruszy takim, jak to się mówi, kopytem, takie z kopyta od razu pojedziemy. Także trochę osób będzie wkurzonych na nas, ale my będziemy pokazywać szczerą prawdę, wszystko. Także czekajcie na następne filmiki i zobaczycie, będzie się działo. Tylko kurczę, dajcie tego suba, to nic nie kosztuje. Suba, tysiąc osób i lecimy z live'ami. A do tego czasu, jeżeli nie będzie tych tysiąc osób, żebym te, te live'y prowadził i żeby kanał mógł funkcjonować, no to będę pokazywał właśnie takie drobne czyszczonka i, i też z internetu te różne tam właśnie, co sprawdzałem, czy działają, czy nie działają. Różne tam ich metody. No, chociażbym chciał właśnie, żeby w internecie pokazywali właśnie takich dużo ludzi jak ja, żeby pokazywali właśnie, bo ja bym sam nawet korzystał z tego, bo wiele, wiele też się uczę. Dużo, dużo pamiętam na początku, jak już zaczynałem w ogóle karierę z tym, z moim biznesem, to powiem szczerze, że też się myliłem i to kurczę, takie błędy robiłem, nie wiedziałem co, jak wyczyścić i, i, i w ogóle, no masakra, no kurczę, tu żaden płyn, na przykład taki głupi zlew wyczyścić, jak to wyczyścić, kurczę, próbowałem szmatką, gąbką, nic, nic, płynem do mycia naczyń, nic, nic. Jesteśmy, no, u klienta, zlecił nam kurczę ten i się wahaliśmy, szukaliśmy, kurczę, to, co, jak mamy zrobić. I wam powiem, że to trudne, trudne było. Później ten krok po kroku próbowaliśmy i tym, i tamtym. I tak żeśmy przez parę lat doszli do tego, czym co wyczyścić, jak zakamuflować, bo taka nasza rola, taka nasza praca. I jak sprzątać szybko i żeby było fajnie. No i co wam jeszcze powiem. Były święta i po świętach. Mam nadzieję, że wam minęły święta fajnie.
No, u mnie było też fajnie świętami, tylko kurczę, no nie wiem, z tydzień czasu jakaś infekcja lekka się wdała, że chrypka, gardło, no jeszcze tam troszkę pokaszluję sobie, ale powiem, że na początku trzy dni to były masakra. Znaczy chodzi o gardło, bo normalnie się czułem, nic mi nie było, tylko kurde gardło drapało, później kurde ten, nic mi się nie chciało, ale nie było takiej czegoś jak grypa, czy mnie coś łamało, czy nie. Normalnie, normalnie wszystko było ok. No, także kochani, <clears throat> będziemy kończyć ten filmik. Czekajcie na następny. Jeżeli możecie, dajcie łapkę i czekajcie na te tysiąc subów i będziemy lecieć na żywo i zobaczycie wtedy triki, jakich nie znacie. O, to jeszcze miałem wam pokazać, jak ten, to to jest to samo co to. Też cytryną namoczyć, przetrzeć. Nawet tutaj jedną ręką mogę, jednym palcem. Czy mi się uda? Chciałbym kamerę odłożyć. O, schodzi, schodzi. O. Cytrynką posmarować i zobacz, zejdzie, zejdzie. Też jest tego, też można sodą i octem, gorącą wodą zalać do takiego czajnika. Właśnie to, to będę robił. Zaleję łyżka sody dużej, yy, duża łyżka sody, yy, trochę octu, chwila się wypieni, poczekać i zalać gorącą wodą, zamknąć, niech sobie stoi i sobie niech się czyści. A jeszcze co do czyszczenia takich rzeczy, yy, z zlewu takiego zaparzacza i przejdźmy tu. Kamień. A czajnik już był czyszczony tyle razy, że tak samo wlewamy łyżkę sody, yy, octu. Najlepiej, najlepiej by było samo ocet, kurczę, żeby wlać gdzieś chociaż na jedną filiżankę i zagotować i kamienia nie ma. Także to są najprostsze sposoby na takie właśnie zabrudzenia, na takie osady. Cytryna, soda lub ocet. A to samą cytryną, mówię, to schodzi cytrynka i taka oto do garków. W ogóle tutaj do garków i możecie użyć też, jak to się nazywa, o, Gąbka tył, tutaj ona jest troszkę delikatniejsza, no ale to też możecie użyć, jak macie małe zabrudzenie, ale jak macie takie kurcze ciemne, że to już aż brązowo, to to jest zajebiste. I zobaczcie, no kurczę, nówka. Nówka. Także o, jeszcze koreczek mam brudny. Zobaczcie porównanie koreczek. Kolor. Widzicie? Pięknie. Zaraz wam pokażę. Kurczę, nie mam jak telefonu przytrzymać. To położę go tak. O, o, widać. Zobaczcie, mamy tu. Posmaruję cytryną, żeby nie było. Żeby nie było. O, jakoś tak oparłem telefon. Zobaczcie. Jedno przesunięcie. I teraz pokażę wam trochę tutaj, o, bo niewygodnie mi tak pokazywać. I teraz. Tadam. Widzicie? Górny. O. Zobaczcie. Eh, różnica. Czyściutkie, brudne. Sekunda, dwie mi to zajęło. Całość by mi zajęło dziesięć sekund. Tylko nie mam właśnie... A zaraz pokażę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Tadam! Piękne, wyczyszczone. Widzicie? Proste, jak normalnie, nie powiem co. Także, drodzy widzowie, bardzo bym chciał z wami porozmawiać w ogóle na żywo, na live'ie. Kto co ma jakieś pomysły i pokazywać razem, byśmy stworzyli, będziemy tworzyć razem ten kanał. A jeżeli nie, to będę pokazywał takie właśnie filmiki krótkie, jak zawsze. A do długich, pięknie wyczyszczone. A do długich filmów i fajnych trików to poczekamy, aż będzie tysiąc subów. Będziemy lecieć na żywo. Także dzięki, że oglądaliście do końca. Będę czekał na wasze suby. Palec w górę też, jak wam się podoba i komuś się przydaje, to palec w górkę, w górę. Będę wiedział, że komuś to pomogło. Także będziemy robić dobrą robotę. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich i I czekajmy do live'ów. Dzięki, trzymajcie się, dobrego dnia, hej.